Pętla Żuławska to wielka sieć szlaków wodnych łączących ze sobą Wisłę, Martwą Wisłę, Szkarpawę, Wisłę Królewiecką, Nogat, Kanał Jagielloński, rzeki Elbląg i Pasłękę oraz wody Zalewu Wiślanego. To w sumie trzysta trzy kilometry przyjaznej żeglugi i przygody, której można doświadczać na pokładzie kajaka, jachtu, łodzi motorowej czy hausbota. Bezpieczną przystań znajdą turyści w zmodernizowanych do europejskich standardów portach w Elblągu, Krynicy Morskiej i Tolkmicku. Przystanie w Białej Górze, Braniewie, Nowej Pasłęce, Osłonce, Błotniku i Malborku zapewniają żeglarzom wygodne keje i zaplecze socjalne oraz cumowanie w komfortowych warunkach. Udogodnieniem dla żeglarzy są oddane do użytku dwa mosty zwodzone w Gdańsku Przegalinie i w Nowej Pasłęce oraz zelektryfikowana śluza Gdańska Głowa. Na przyjęcie turystów czeka nowoczesna infrastruktura wodniacka stworzona i zrewitalizowana w ramach projektu Pętla Żuławska – Rozwój turystyki wodnej, etap pierwszy. System przystani Pętli Żuławskiej uzupełniają cztery nowe, bezpieczne i wygodne pomosty cumownicze w Tczewie i Drewnicy. Szlaki wodne Pętli Żuławskiej dostępne są dla wodniaków zarówno od strony Morza Bałtyckiego, jak i szlaków śródlądowych, w tym międzynarodowej drogi wodnej E siedemdziesiąt łączącej Europę Zachodnią z rejonem Kaliningradu. W budowie są prezentowane nowe inwestycje, które powstają w Kątach Rybackich i Rybinie. Zalew Wiślany jest akwenem prawie trzykrotnie większym od największego w Polsce jeziora Śniardwy. Dzięki utworzeniu kompleksowej infrastruktury obszar ten jest najlepiej przygotowany i szczególnie przyjazny pod kątem uprawiania turystyki wodnej w Polsce. Zainteresowanych szczegółowymi informacjami zapraszamy na stronę w w w kropka pętla myślnik żuławska kropka p l.